Cześć, witam Was ponownie na kanale Marko Polska Piłka w programie Opolskie Futbolowo, czyli czwarta liga i klasy okręgowe na Opolszczyźnie. Więc zobaczymy, za chwilę dowiecie się i pewnie już niektórzy z Was znają oczywiście wyniki spotkań, ale można by było tą kolejkę czwartej ligi podsumować w ten sposób, że gdzie dwóch się bije, tam korzysta Polonia Nysa, ponieważ drużyna Walc i Zdzieszowic, czyli były lider i wicelider, spotkały się u siebie, na razie nie będę, spotkały się i zagrały pomiędzy sobą, przepraszam. No ale też można dodać do tego podsumowania, że poważny kryzys w Polonii Głubczyce. Jak wiemy, jak mówiłem w tamtym tygodniu, w Polonii odszedł Jan Furlepa, przejął tę drużynę trener Owczarek, ale tutaj znowu nie zadziałał system nowej miotły. Jak będą dalsze losy drużyny z Głubczyc, o tym i o wielu innych wynikach dowiecie się właśnie z programu Opolskie Futbolowo. A więc przejdźmy teraz już do wyników czwartoligowych i mamy Porawie Większyce przegrało u siebie z LZS-em Bogacica 2-5, czym Bogacica odkupiła winy z poprzedniej kolejki, kiedy to przegrała dość wysoko ze Starowicami 5-1. Mała Panew Ozimek przegrywa z drużyną Starowic Dolnych 0-2. Głubczycka Polonia u siebie uległa rezerwom Odry Opole 1-4. Piotrówka rozbita u siebie przez Polonię Nysa 1-6, pomimo tego, że to Piotrówka jako pierwsza zdobyła w tym spotkaniu bramkę, to jednak potem Nyszanie wrzucili drugi bieg i rozprawili się tutaj dość łatwo z zespołem z Piotrówki. Wiktoria Chróścice, Polonia Karłowice, remis w Chróścicach 2-2. Fortuna Głogówek wygrała ze Śląskiem Łubiany 2-1. LZS w walce Zremisował właśnie w meczu na szczycie z Ruchem Zdzieszowice. Grał lider Walce z wiceliderem Ruchem Zdzieszowice i tutaj padł remis 2-2, pomimo że drużyna Ruchu Zdzieszowice w tym spotkaniu prowadziła, to jeszcze w końcówce meczu drużyna z Walc pokazała pazura i doprowadziła do remisu. No i LZS Starościn ograł 3-1 Piasta Strzelce Opolskie. Tak wyglądają wyniki. A co mamy w tabelce? A więc w tabeli mamy zmianę lidera w czwartej lidze opolskiej. Nowym liderem została drużyna Polonii Nysa, która w 6 spotkaniach zgromadziła 14 oczek. Tyle samo ma wicelider z Walc, również 14. Ruch Zdzieszowice na miejscu trzecim z dorobkiem 13 oczek, na czwartym Fortuna Głogówek również 13, a więc duży ścisk w tabeli. Bogacica 12 oczek, miejsce piąte, miejsce szóste Starowice Dolne 11, siódmy to Śląsk Łubiany, który do tej pory zgromadził oczek 10. Na ósmym rezerwy opolskiej Odry z dorobkiem 9 oczek, na dziewiątym Większyce mające punktów 7, potem dziesiąty LZS Starościn również zgromadził 7, 6 punktów do tej pory zgromadziła 12 drużyna, czyli Mała Panew Ozimek, co myślę, że jest lekką sensacją, ponieważ Ozimek miał smaki na coś więcej. Na razie jednak po tych 6 kolejkach zaledwie 12 pozycja Małej Panwi i raptem 6 oczek. Na 13 Piast Strzelce Opolskie z dorobkiem 5 punktów, 14 dopiero Wiktoria Chróścice z dorobkiem punktów 3. Na 15 Piotrówka, która do tej pory zgromadziła niewiele, bo 2 oczka. No i Beniaminek z Głubczyc zajmuje ostatnią pozycję, bo 16. Nie zgromadził nawet jednego punktu. 6 spotkań, 6 porażek. No chyba w tym wypadku możemy mówić o naprawdę już kryzysie, no bo w ciągu 6 kolejek Głubczyckiej Polonii nie udało się zgromadzić choćby jednego oczka.
Zobaczymy, jak będą się układały losy tej drużyny. Tak jak mówię, zmiana trenera, ale cóż z tego, skoro dalej kolejna porażka. W siódmej kolejce natomiast spotkają się Piast Strzelce Opolskie z Porawie Większyce, Ruch Zieszowice podejmie u siebie LZS Starościn, Śląsk Łubiany podejmie na własnym stadionie LZS Walce, Polonia Karłowice rozegra swoje spotkanie z Fortuną Głogówek, Polonia Nysa natomiast tutaj lider podejmie Wiktorię Chróścice i wydaje mi się, że będzie zdecydowanym faworytem. Rezerwy Opolskiej Odry zagrają z Piotrówką, Starowice Dolne zagrają z Polonią Głubczyce, a Bogacica rozegra mecz z Małą Panwią Ozimek. I tak będziemy, mecze rozegrane zostaną 14 września i tak będziemy czekali tutaj na to, co się w nich wydarzy. Czy na przykład Polonia będzie w stanie, Głubczycka oczywiście Polonia, zdobyć choćby pierwszy punkt, ale nie będzie o to łatwo, czy też Polonia Nysa tu raczej chyba bez problemu powinna utrzymać liderowanie, ale to wszystko, o tym wszystkim dowiemy się w weekend, a my już przechodzimy do klasy okręgowej grupy pierwszej. No i teraz wyniki najpierw tej szóstej kolejki, a więc zaczynamy. Już Wam mówię. I tak, Chrząszcz Chrząszczyce, OKS Olesno 0-4. LZS Skorogoszcz, Stal Druga Brzeg 2-3. Stal Zawadzkie przegrywa u siebie ze Startem Namysłów 0-1. Silesiusz Kotusz Mały przegrywa u siebie 0-2 z LZS-em Mechnice. Start Jałowa 5-2 pokonuje Motor Praszkę. Orzeł Źlinice rozbija u siebie Naprzód Jemielnice 6-1. LZS Chrząstowice niestety na własnym stadionie ulega 0-1 Torowi Dobrzeń Wielki, a Unia Kolonowskie przegrywa, u siebie z klubem sportowym Krasiejów 2-4, a więc Ciekawe rozstrzygnięcia. Liderem pierwszej grupy z dorobkiem 16 oczek jest Start Namysłów, na miejscu drugim z dorobkiem 14 OKS Olesno, na trzecim Orzeł Źlinice dorobkiem 13 punktów, na czwartym Stal Zawadzkie również 13, piąty Klub Sportowy Krasiejów mający oczek 12, na szóstym Start Jełowa 11, na siódmym miejscu Tor Dobrzeń Wielki oczek 9, LZS Skorogoszcz tutaj punktów 8 i ósma pozycja w tabeli. Chrząszcz Chrząszczyce z dorobkiem 7 punktów na miejscu dziewiątym, z takim samym dorobkiem dziesiąte Mechnice, 11. Unia Kolonowskie i 12. rezerwy Stali Brzeg. Na miejscu 13. Kotusz Mały, który do tej pory zgromadził oczek 6. 14. Motor Praszka punktów 4. 15. LZS Chrząstowice do tej pory z jednym oczkiem. No i najsłabsza drużyna tabeli na ten czas to Naprzód Jemielnica, której się tutaj ewidentnie też nie wiedzie, podobnie jak w czwartej lidze Polonii Głubczyce, 6 meczy rozegranych bez jednego oczka. Przyszła kolejka to Klub Sportowy Krasiejów podejmie u siebie Chrząszcz Chrząszczyce, Tor Dobrzeń Wielki zagra z Unią Kolonowskie, Naprzód Jemielnica Chrząstowice, a więc no, mecz drużyn zamykających tabelę. Myślę, że <clears throat> przepraszam, <clears throat> myślę, że może być naprawdę ciekawie. Motor Praszka podejmować będzie Orła Źlinice. LZS Mechnica podejmie u siebie Start Jałową, Start Namysłów natomiast zagra z Silesiuszem Kotusz Małym. Stal Druga Brzeg zagra ze Stalą Zawadzkie, a lider z Olesna u siebie zagra ze Skorogoszczą. Tak wygląda przyszła kolejka tutaj w grupie pierwszej, w grupie bardzo ciekawej. A teraz przejdźmy już do wyników drugiej grupy i tutaj mamy Wyniki z tego weekendu. I tutaj GKS Głuchołazy przegrywa u siebie z Domaszkowicami wyraźnie aż 1-6. Orzeł Branice na własnym stadionie pokonuje Krapkowicki Otmęt 3-2. Skalnik Gracze zwycięża wysoko Polonię Pruszków 5-1. Czarni Otmuchów ogrywają bardzo wysoko Chemika Kędzierzyn, bo aż 6-1. Klub Sportowy Twardawa z Sokołem Niemodlin remisuje 2-2. LZS drugi Starowice Dolne wygrywa z Racławiczkami 2-0. Wiktoria Żyrowa ulega u siebie MKS-owi Gogolin 2-3, a Pogoń Prudnik u siebie przegrywa z Unionem Ujazd 0-1. W tabeli daje nam to prowadzenie oczywiście Skalnika Gracze z dorobkiem 16 punktów, zespół Gracz 5 zwycięstw, 1 tylko remis bez porażek, ale bez porażek również jest wicelider Domaszkowice. Oczek 14, 4 wygrane, 2 remisy, ani jednej porażki. No i tutaj Domaszkowice naciskają na zespół z Gracz, Czarni Otmuchów i Klub Sportowy Twardawa, czyli miejsce trzecie i czwarte do tej pory zgromadziły po 13 oczek. Orzeł Branice piąte miejsce, dorobek 12 punktów, a potem już, czyli tutaj mamy taką na razie pierwszą piątkę dość wyrównaną, potem już po 4 punkty straty do tych czołowych drużyn mają zespołu MKS-u Gogolin 8, Unionu Ujazd 8, GKS-u Głuchołazy również 8, Polonii Pruszków 8 i Wiktoria Żyrowa 8, która jest w tym momencie na pozycji 10. Na 11 LZS drugi Starowice Dolne z dorobkiem 6 punktów, tyle samo zgromadziła 12 Pogoń Prudnik. Na 13 Chemik Kędzierzyn raptem oczek 5, na 14 Racławiczki 4 oczka, 15 Sokół Niemodlin również tylko 4 oczka. No i tutaj powtarza nam się to, co mieliśmy w czwartej lidze i w pierwszej grupie klasy okręgowej, czyli Otmęt Krapkowice w 6 kolejkach bez punktu i bez remisu choćby. No a więc widzimy, że No, są jeszcze drużyny, które przez 6 kolejek w lidze nie potrafiły zdobyć nawet jednej bramki. A następna kolejka to MKS Gogolin podejmie u siebie Union Ujazd, Racławiczki zagrają z Wiktorią Żyrowa, Sokół Niemodlin zagra ze Starowicami Dolnymi, Chemik u siebie podejmie Klub Sportowy Twardawa, Pogoń Prudnik zagra derbowe spotkanie z GKS-em Głuchołazy, Czarni Otmuchów podejmą Polonię Pruszków, Skalnik gracze Otmęt Krapkowice, a więc tu myślę, że Skalnik powinien sobie poradzić i Orzeł Branice, tutaj ciekawe spotkanie z drużyną z Domaszkowic, no może być naprawdę ciekawe, bo Orzeł to drużyna piąta w tabeli z dorobkiem 12 oczek, a Domaszkowice, jak wiemy, to wicelider, który jeszcze nie zaznał goryczy porażki, więc ten mecz w Branicach może być naprawdę ciekawym spotkaniem. I na tym zakończymy ten program o Polskie futbolowo. Jak widzicie, dzieje się na Opolszczyźnie. Zobaczymy, jak to będzie się układało. Na pewno będzie następna kolejka bardzo, bardzo ciekawa. W każdym razie, jak na razie wiele ciekawych rozstrzygnięć. Zmiana lidera w czwartej lidze. Tak jak już tutaj mówiłem, już nie są liderem, nie jest drużyna z Balc, a drużyna w tym momencie Polonii Nysa, która ma zakusy oczywiście na powrót do trzeciej ligi. Czy tak się stanie, to jeszcze wiele meczy przed nami, więc wszystko możliwe. No i ciekawi mnie też, przynajmniej z mojej perspektywy, ciekawi mnie, jak zagrają drużyny, które no, do tej pory w tych 6 kolejkach nie potrafiły na Opolszczyźnie zdobyć nawet jednego oczka, czyli zespoły w czwartej lidze Głubczyckiej Polonii, Otmętu Krapkowice, drużyny, które na razie no, nie mogą mówić o tym sezonie, że jest on dla nich udany. Ja ze swojej strony Wam dziękuję. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to proszę o łapki w górę, o suby kanału Marko Polska Piłka i zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie Na weekend. Dopingujcie swoje drużyny i żeby, no wszyscy nie będziemy pewnie zadowoleni, ale żeby przynajmniej duża część z Was była zadowolona z gry swoich drużyn, obojętnie w jakiej lidze występują.